Cześć, tu Patka. Przychodzę do Was dzisiaj z albumem. Jest to albumik na zdjęcia formatu dziesięć na dziesięć. Wykonałam go według tutorialu Ani z kanału Ania Tworzy. No prawie według tutorialu. Jest on wykonany z kolekcji Mintay by Karola-Secret Place. No i tak, okładka prezentuje się tak. Tu mamy kwiatki z foamiranu robione przeze mnie. Barwiłam je pastelami olejnymi i powiem Wam, że przypadły mi bardziej do gustu niż pastele suche. Wydaje mi się ten kolor taki bardziej żywy. Nie wiem, może ja z tymi pastelami suchymi coś źle robię, ale myślę, że nawet zaprzyjaźnię się z pastelami olejnymi i zacznę farbować kwiatki. Oczywiście perełki. Tu są listki wycinane z tych arkuszy z Craft O'Clock. Wstążeczka vintage, tu jakieś koronkowe elementy i dwa tagi. Jeden podniesiony na birmacie, drugi przyklejony na płasko, otwierany, zamykany na wstążkę, tą taką moją ulubioną organzową. I tu mamy dwa wodospady. Zamykany na magnes i jak mówiłam, jest on na zdjęcia formatu dziesięć na dziesięć i oklejony z jednej strony. I tu mamy drugi. I pomieścią zdjęć nawet nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, osiemnaście zdjęć. Można siedemnaście, jak ktoś nie chce zaklejać tych pierwszych stron. No jest to taki i tył, to jest tylko moje logo. No jak, no jak wspomniałam, to jest taki mini albumik. Yy, robiony w sumie tak na szybko. Yy, I co? I żegnam się z Wami i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!